Dżentelmen na melo powinien się bawić tak, żeby wszyscy bawili się znakomicie. Oczywiście zdejmowanie koszulek czasem może wydawać się niezbyt dobrym pomysłem, ale jeśli ów dżentelmen wygląda całkiem dobrze i ma niezłą sylwetkę, czemu nie? Czemu nie zaimponować partnerce, która potem spojrzy na niego i powie swoimi pięknymi oczami: jak masz na imię? A dżentelmen wtedy po prostu zakłada swoje okulary i mówi: Adam, zatańczysz ze mną? I porywa ją w wir tańca, w wir miłości i uczucia. Przynosi jej po chwili kieliszek dobrego, czerwonego wina, mówiąc: proszę, to dla ciebie. Chyba że jest szampan, oczywiście wino musujące, dużo lepsze, panie zdecydowanie bardziej wolą. I wtedy stylowo poprawiamy jej włos za uchem i mówimy: dobrze się bawię. Widzę, że ty też. Może wyskoczymy kiedyś na kolację. Ona już ma to rumieńce na twarzy i mówi: tak, proszę. Więc ty delikatnie ją do siebie przysuwasz, całujesz ją w policzek i mówisz: znajdę cię. Oczywiście cały czas potem ją obserwujesz na imprezie, bo melo to melo. Musisz dalej balangować, imprezka trwa, nie ma co odpuszczać innych znajomych. Ale starasz się, aby ilekroć na ciebie spojrzy, też odwzajemnić wzrok i głęboko patrzeć jej w oczy. To chyba tyle. Nazywam się Tytus Hołdys. I pamiętajcie, bądźcie dżentelmenami. Po prostu. Styl sam się nie zrobi.